No, widzę obalone drzewo. A? Kurde, tu, tu ponadgryzane. Tam też już są poobalane. No, no teraz ciekawe, czy coś się nagrało. Fotopułapka jest, nie ukradli. Kurde, co tu się działo? Co tu się działo? Tam obgryzione, tu, i tu, i tu, i tu, i tu. <laughs> Ale tu, kurde, tu już się podziało. Czy tu już się podziało? A? I tu. To pułapka jest, ciekawe, czy to zarejestrowała. Tu, kurde, jakaś kombinerki w drzewie. Nie będę brał. Tam przegryzione, obalone. Także coś się tu dzieje. Coś się tu dzieje. Ale woda zamarzła. No może będą, czy będą wychodzić, czy nie, no. Ale tu też obalone, tu pogryzione. O. Tu, tu. I tu. No. Ładnie, ładnie. Tylko żeby teraz te drzewo na kogoś nie spadło. A ja idę zobaczyć, co tam jest. Także psince się nagrało. Nie wiem czemu, ale chyba za daleko jest ta fotopułapka i a może te zwierzątka są tak małe, że nie chyto. No ciężko mi stwierdzić. Spróbuję to gdzieś tu bliżej dać. Widzę, że tu kolejne obgryzają. No nie wiem, kaj to dać, bo, bo szkoda, no kurde. Muszę tu dać, a tu jest bliżej, o. I tak to, tak to zrobię, że ja to przekładam w inne miejsce, bo za daleko chyba i lipne, lipne to trochę, kurde, no. A za parę złotych to tak jest. Tam obalone, ale dobra, jest tu. Będzie pilnować, no. Ile tu już jest? dwa trzy metry. Myślę, że dwa trzy metry wystarczy.
Żeby to uchwyciło, kurde, bo masakra, no, a miało być tak fajnie. Chyba że to wiatr powalił, chociaż wątpię, bo to widać świeże ślady. No i tak, kamery nie ma, jest przestawiona tam, a tu się działo. <laughs> Kurde, tu się działo, a tu przełożona tu, a tu nie wiadomo, czy się coś działo. Zaraz to będę weryfikować, ale tam się chyba coś, coś działo, to tamte drzewo chyba już było wcześniej połamane, ale tu, ale to kurde wisi. Dobra, o, i tu się coś działo. Tak, tu przechodził, to może przechodził koło tej to pułapki. Chyba że nie, chyba że tu i tu i tu i tam. Dobra. Idę i zaglądam do środka. Także coś się tam ponagrywało, ale coś mnie tam jeszcze zainteresowało, ale kurde, jak to wygląda, nie? I tu, no jestem ciekaw, co się tam ponagrywało. No ale no w domu dopiero na komputerze to zobaczę. A wy to za chwilę zobaczycie. Tylko tu na ścieżce leży porąbana choinka. Tylko czy to przez te gryzonie, czy przez ludzi, bo, bo nie ma tu śladów obgryzania, chyba że się to złamało. Hmm? No. To się złamało pod naporem pewnie śniegu mokrego. I tak to wygląda. A ja, kurde, normalnie nie idzie się nadziwić, nie? Jakie, jakie to jest siła, takie zęby, żeby to tak to przegryzać, takie kurde kawały odrywać. No to jest coś niesamowitego. To tak samo i tu. Dobra, zobaczymy, czy teraz są bobry uchwycone. Nie będę już kurde przeciągał, tylko włączam.